Widzimy się dzisiaj na pierwszym z koncertów pod szyldem Before XI Festiwal Jazz i Literatura. Koncert znakomitego wokalisty, kompozytora, pianisty i skrzypka Stanisława Soyki i gambijskiego artysty Buby Badjie Kuyateh. Dzisiejszy koncert to jest połączenie dwóch odmiennych kultur, europejskiej i afrykańskiej. Buba Badjie Kuyateh gra na harfie afrykańskiej, to jest wirtuoz kory, a Stanisław Soyka gra nietypowo, bo gra na skrzypkach, ale również na fortepianie i oczywiście śpiewa. Kompozycje są jednego i drugiego artysty wspólne.
Na ulicy, na której mieszkałem, był taki, można powiedzieć, klub, klubokawiarnia Baobab. Właścicielem był Aziz Seke, Senegalczyk, który już wówczas w Polsce mieszkał prawie ćwierć wieku. Był koszykarzem, no a później postanowił działać w sposób taki bardziej, że tak powiem, rozrywkowy. To było wspaniałe miejsce, bo tam schodzili się wszyscy Afrykanie warszawscy. I w ciepłych miesiącach Aziz zaczął organizować na chodniku, na zewnątrz, takie spotkania muzyczne. A ponieważ ja mieszkałem w domu właściwie naprzeciwko, któregoś dnia usłyszałem piękny instrument, pięknie brzmiący instrument. Poleciałem, zobaczyłem, że facet gra na korze. Pierwszy raz widziałem ten instrument, szczerze mówiąc, mimo że już jestem dorosły. I zachwyciłem się. Podczas następnego spotkania przyniosłem skrzypce. No i tak właściwie zaczęła się nasza przygoda z Bubą. Zaczęliśmy ze sobą grać, chociaż ani on nie znał nic z mojego repertuaru, ani ja nie znałem jego repertuaru. To są jednak dwa różne światy muzyczne, różne doświadczenia. No i to było bardzo ekscytujące. Tak zaczęła się nasza droga. Szukamy spójni.
It is traditional African instrument from griot family, and the griot are the people who are taking care of the society for the historical, from generation to generation. So we take care of our community in this way, plus with this instrument, yeah. So, and it's like father to son generation. So my grandfather was traveling with this instrument all around Europe. So we take this step to come, go ahead with it, yeah. I came here and developed my music here, and it was my first country in Europe. I feel like home now because God is deciding where we are traveling to and where we're going to have our life there. Yeah. So right now I have 10, 11 years here, so I feel like home here.
Ziemio czarna jak twarze górników, co po szychcie wychodzą na światło, z ptakami dzielą rozkosz świtu. Cud codzienny staje się jasność, ziemia gorzka spękana od wstrząsów, tych na dole i tych na powierzchni. Chcę na tobie dziś głowę położyć i dla ciebie śnić sen, co się spełni. No to są moje strony ojczyste, więc oczywiście to zawsze miało i ma znaczenie. Zawsze jak tu jestem, to jednak robi mi się ciepło. Mieszkam na Mazowszu. Można powiedzieć, jestem też nastawiony dość kosmopolitycznie, chociaż moją ojczyzną taką generalną jest język polski i dlatego cieszę się, że mogę mieszkać i na Mazowszu, i na Podhalu, i na Śląsku, i na Warmii, co mi się zdarzało. Miałem takie okresy, więc tak, to jest bardzo dla mnie ważne, że jestem stąd.
Jest to jedno z trzech wydarzeń, które zaplanowaliśmy. Dzisiejszy koncert rozpoczyna Before 11 Festiwal Jazz Literatura. Natomiast mamy przygotowane jeszcze dwa wydarzenia. Następny koncert będzie również w Chorzowskim Centrum Kultury 7 maja. To będzie projekt Młynarski bynajmniej kwintetu Piotra Schmidta i Wojtka Myrczka w połączeniu z Krzysztofem Herdzinem. Wspaniały projekt ze wspaniałą muzyką i ze wspaniałymi tekstami Wojtka Młynarskiego. Zapraszamy Państwa na to też bardzo serdecznie i kończymy te wydarzenie before'owe koncertem w Cavatina Hall zespołu Immortal Onion i to będzie 19 lipca.